Pierwsza sprawa, o której chciałem poinformować, dotyczy Chełmskiego Domu Kultury. Szanowni Państwo, w związku ze stwierdzeniem w toku kontroli yy, nieprawidłowości podjęliśmy decyzję o wszczęciu procedury zmierzającej do odwołania pani dyrektor Małgorzaty Paździor-Król. Decyzja ta jest podyktowana nadszarpnięciem zaufania do pani dyrektor. Nie ukrywam, że jeśli chodzi bynajmniej o mnie osobiście, jest to decyzja ciężka, ponieważ panią dyrektor cenię, widzę jej zaangażowanie w sprawy prowadzenia tej instytucji kultury. Chadek rzeczywiście, rzeczywiście żyje. Niemniej jednak no, wyniki kontroli zmuszają nas do podjęcia tych działań. Procedura odwołania dyrektora Domu Kultury jest regulowana przepisami ustawy o organizowaniu i prowadzeniu działalności kulturalnej. I chcę poinformować, że zgodnie z jej treścią istnieje konieczność zasięgnięcia opinii stowarzyszeń twórczych współpracujących z instytucją, a także opinii ministra kultury i dziedzictwa narodowego pana wicepremiera Piotra Glińskiego. Przypomnę, że nieprawidłowości wykazane podczas kontroli dotyczyły zawierania przez Chełmski Dom Kultury porozumień o współpracy z podmiotami na usługi, które nie wynikają z zakresu działalności statutowej Chełmskiego Domu Kultury, a dotyczą między innymi promowania miasta Chełm i jego regionu przez te podmioty. Druga rzecz to zawieranie porozumień, w których nie ma wskazanej wartości wzajemnie świadczonych usług, a tym samym nie uzyskuje się przychodów z ich świadczenia, co ma naruszać przepisy artykułu dwudziestego ósmego ustęp jeden ustawy o organizowaniu i prowadzeniu działalności kulturalnej, nieprzedkładania głównemu księgowemu zawieranych przez Dom Kultury porozumień celem dokonywania wstępnej kontroli zgodności operacji gospodarczych i finansowych z planem finansowym oraz kompletności i rzetelności dokumentów dotyczących operacji gospodarczych i finansowych, a także nieustalenia należności pieniężnych przez Chełmski Dom Kultury z tytułu reklam w związku z zawarciem porozumień o współpracy, w których nie wskazana została wartość świadczonych usług, co ma być niezgodne z artykułem czterdziestym drugim punkt piątym ustawy o finansach publicznych. Chcę poinformować, że w pierwszej kolejności osobą, która dowiedziała się o takiej decyzji pana prezydenta Jakuba Banaszka, była pani dyrektor Małgorzata Paździor-Król. Rozmowa ta miała miejsce wczoraj, nie uczestniczyłem w tej rozmowie, więc nie mogę powiedzieć, jak, jak przebiegała.